Siema wiara, tu Penchard. Witam Was w kolejnym odcinku serii Ami Klinika. Teoretycznie Ami Klinika. Dlaczego teoretycznie? No cóż, powody są w sumie trzy. Powód pierwszy, nie Ami. No bo Amigi tej dawno już nie było, za to są sprzęty różne i o tym mówiłem co nieco ostatnio. Powód drugi, nie klinika. No bo ja tutaj nie reanimuję, co najwyżej przywracam do w miarę pierwotnego stanu i o tym też już było co nieco ostatnio. Powód trzeci, o którym nie było ostatnio, czyli nie Ami Klinika. Bo dziś to wszystko będzie nie w takiej formie, jaką dobrze znacie. Dziś będzie to wyglądało troszeczkę inaczej. Tak, dziś postanowiłem zaserwować Wam pokaźną porcję zdjęć z renowacji pada od Segi Dreamcast w roli głównej, dorzucając do tego linię dialogową komentującą na żywo moje poczynania i odcinek ten należy traktować raczej jako instrukcję rozkręcania tegoż pada niż jako jego renowację, ale myślę, że koniec końców może zainteresować parę osób, bo na pewno nie jednego interesuje to, jak taki pad od Dreamcasta jest zbudowany. Tak mi się przynajmniej wydaje. A jak będzie, zobaczymy i mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. I jeżeli jesteście gotowi, zaczynajmy. Skoro zaczynamy, to należałoby zacząć od początku, czyli od wspólnego rzucania okiem, jak padzik ten prezentował się przed renowacją. Zatem pad przed wyglądał bardzo dobrze. Powiedziałbym, że bardzo dobrze. Nie było tutaj na nim od góry żadnych uszkodzeń. Nie było widoczne, żeby coś gdzieś było porysowane, zarysowane. Wszystko prezentowało się jak najbardziej ok. Jedyną rzeczą, która tutaj była, to był po prostu brud i kurz, którego na tym zdjęciu no nie może nie widać tak za bardzo. Jednak to wszystko tutaj było najwięcej w zakamarkach. Jak widać na zdjęciu numer dwa przyciski Y X A B, najbardziej chyba w przycisku B. Ten taki brudzik delikatny, co tam sobie siedzi w tym przycisku, wiadomo, to od palców. To jest rzecz naturalna. Poza tym te wszystkie wyżłobienia, ten taki okrągła linia poprowadzona dookoła tego portu, w którym widzimy okienko na kartę pamięci. Tutaj w tym wszystkim był po prostu brud, którego należało się pozbyć, a tak poza tym nic nie było, nic nie było uszkodzone, wszystko było jak najbardziej ok. Natomiast ta klatka, tak to nazwę, klatka, w którą wpinamy tą całą wibrę i kartę pamięci, no to było też w dobrym stanie. Oczywiście nie było uszkodzone w żaden sposób, niemniej jak w środku było bardzo, ale to bardzo dużo kurzu zalegającego z każdej strony. Tego też na tym zdjęciu nie widać, ale po prostu jego była tam cała masa. Ta klatka była naprawdę w środku bardzo, ale to bardzo brudna. Chyba ten pad nigdy po prostu nie był rozkręcany.
Od spodu tak samo, tutaj żadnych uszkodzeń, żadnych przetarć, żadnych zarysowań, żadnych wytarć różnych. Przeważnie ten pad na tych rączkach, za które trzymamy go, leży jak leży gdzieś na stole, a one nigdzie nie były porysowane, nigdzie nic nie było tutaj uszkodzone, a więc wyglądało to bardzo dobrze. Tutaj największym problemem po raz kolejny był po prostu brud. Brud, który widać najbardziej tutaj tym wytłoczonym logo Segi i na naklejce. Na naklejce, no bo wiadomo, od palców to wszystko tutaj się odkłada. Ten taki brud, który tutaj widzicie, był <laughs> największym tutaj wrogiem, jeżeli chodzi o stan tego pada tak naprawdę i, i nic więcej. Mając temat wyglądu przed zamknięty, przechodzimy dalej, czyli bierzemy się za rozkręcanie. Jeżeli chodzi o samo rozkręcenie pada, to tutaj jest mały pikuś, że tak powiem, to jest całkiem inaczej niż w przypadku sprzętów od Nintendo. Tutaj mamy zwykły krzyżak, po prostu bierzemy krzyżak w dłoń i rozkręcamy padzika. W sumie mamy tutaj sześć krętów krzyżakowych. Zatem pad rozkręcony, jak widać, tutaj zaznaczę, że czarne wkręty przychodzą do plastiku, a jasne wkręty przychodzą w miejsce styku z elektroniką, ale o tym będzie troszeczkę później. W każdym razie całe sześć wkrętów rozkręcone i przyszedł czas na otwarcie pada i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Padzik otwarty, dwie obudowy osobno. To, co tutaj widać na pierwszy rzut oka, tego też zdjęcie tak za bardzo nie odda. No to jest po prostu troszeczkę brudu, ale nie ma tragedii. Po raz kolejny nie ma, nie ma tak naprawdę żadnej tragedii. Dolna część obudowy po prostu jest w środku zakurzona. Kurz był, no bo to nigdy nie było otwierane prawdopodobnie przez tą klatkę, tą zabezpieczającą te porty, w które wpinamy wibrę i kartę pamięci. Kurz dostał się też do środka i on tutaj troszeczkę sobie spoczywał w niektórych narożnikach, ale generalnie nic tutaj nie było uszkodzone, połamane, tylko delikatnie brudne. Bardzo dobra wiadomość. A górna część obudowy razem jeszcze z tą płytą główną pada, z tą elektroniką, nie miała w sobie nawet brudu, także tutaj nie było, nie było nic, nawet za bardzo brudne, żadnych uszkodzeń po raz kolejny, wszystko jak należy. Tutaj przystępując do rozbiórki, należy zacząć od odpięcia kabla. I tutaj jest dobra wiadomość, ponieważ kabel jest wpięty w płytę główną takim oto pięciopinową wtyczką, pięciopinowe złącze jest. Kabel po prostu możemy odpiąć. Nie jest tak jak w większości padów przewodowych, że po prostu kabel jest przylutowany na stałe do płyty głównej. Tutaj jest wypinany. Wypięcie tej wtyczki to jest kwestia po prostu delikatnie wkrętakiem lewo, prawo, lewo, prawo i to się wysuwa. Nie należy ciągnąć za kable, rzecz oczywista. I to wszystko bardzo ładnie i łatwo wychodzi i mamy przewód uwolniony. Teraz nie mamy nic, co nam dynda i przeszkadza w rozkręcaniu pada dalej. Sama płyta główna trzyma się w sumie na dwóch wkrętach jasnych. Jasne wkręty przychodzą do elektroniki, że tak powiem, do płyty głównej, a ciemne do plastiku. Tutaj na tym zdjęciu widzimy dwa wkręty, które trzymają płytę główną do obudowy górnej i widać jeden wkręt, który trzyma klatkę, a który też należy wykręcić. Na tym zdjęciu widać drugi wkręt. Te dwa wkręty czarne należy wykręcić, żeby uwolnić całą elektronikę, ponieważ klatka jest nasuwana na płytę główną, co zaraz będzie można zobaczyć. Tu na tym zdjęciu kolejnym widać dokładnie te dwa czarne wkręty, które trzeba wykręcić. Także wykręcamy wszystkie wkręty i możemy bezpiecznie wyciągnąć całą elektronikę razem z klatką do góry. Można też zrobić tak jak ja, czyli uniosłem delikatnie płytę i klatkę wysunąłem. Klatka nie ma takich okrągłych otworów, tylko ma takie Jak widać łezki porobione, czyli jak wykręcimy dwa czarne wkręty, możemy tą klatkę sobie po prostu wysunąć. Podnosimy elektronikę, wysuwamy klatkę, prezentuje się tak jak prezentuje się, widać jest ok, nic nie jest uszkodzone, bardzo dobrze. Po podniesieniu elektroniki całej, naszym oczom ukazuje się górna część obudowy i krzyżak, przycisk start i oczywiście mamy przyciski i one generalnie mają to do siebie, demontując je, nie pomylimy się miejscami, nie musimy robić zdjęć, gdzie który kolor był. One mają inne takie te wąsy, które są widoczne, po trzy wąsy każdy przycisk ma, one są ułożone w różnych miejscach. W ten sposób wiemy, gdzie jaki przycisk ma trafić na swoje miejsce, ponieważ w inne miejsce on nie będzie pasował. Bardzo prosta rzecz, nie trzeba zapamiętywać, gdzie który kolor w którym miejscu był. Tak wygląda wybebeszona obudowa górna, czyli mamy masę otworów po analogu, po krzyżaku, przycisk start też zostawił otwór. Zostało nam jeszcze tutaj ta, ten ciemny element, czyli jakby osłona karty pamięci z tym okienkiem i z logiem Dreamcasta do zdemontowania. Jak widać w tym zdjęciu już troszeczkę sobie to podważyłem i z jednej strony widać taki ząbek, który należy odchylić. Ten ząbek odchylamy od spodu obudowy. Wkładamy jakieś płaskie narzędzie, płaski śrubokręt, wciskamy ząbek i to wszystko nam ładnie się wysunie. Po wciśnięciu odwracamy na drugą stronę i uwalniamy całą tą osłonkę, odłączamy to od pada, mamy ją osobno już i to jest cała filozofia demontażu tej osłonki. Bardzo prosta rzecz. Teraz przechodzimy do naszej elektroniki. Na elektronice <laughs> zostały mi wszystkie gumki. No oczywiście gumka od startu jest osobno, bo ona nie miała się czego trzymać za bardzo. Od spodu natomiast mamy triggery, które w bardzo specyficzny sposób działają. Pierwszy raz spotykam się z, z takim rozwiązaniem, ale co ja widziałem, mało widziałem tak naprawdę. Jest bardzo, ale to bardzo dziwne. A poza tym cała płyta wygląda bardzo dobrze. Tutaj jeszcze widać gumkę, akurat w tym wypadku to jest gumka od przycisków. Przyszło mi do głowy, po co te gumki mają te ranty takie. Gdy wylejemy coś na pada albo delikatnie coś tam się rozleje, ta rynienka zapobiega wylaniu się tego czegoś, tego płynu na płytę główną. Po prostu ten płyn zostaje w środku w tej gumce. Druga strona, czyli krzyżak, <laughs> analogicznie też mamy taką ala rynienkę. No i też generalnie trochę kurzu, ale nie ma tutaj tak naprawdę żadnej tragedii. Ten pad jest w środku w naprawdę dobrym stanie. Gumki po odklejeniu. Od spodu mają oczywiście te pady, które po styknięciu się z płytą zwierają ścieżki. Na tej zasadzie działa każdy pad taki z gumkami przewodzącymi, to jest jasna rzecz. To generalnie jest dobrze sobie doczyścić, ale do tego dojdę w swoim czasie, za chwilę. A pod gumką widok mamy taki, w tym przypadku widok krzyżaka. No cóż, mamy te dwie ścieżki, które łączą nam te pady po wciśnięciu gumki. Tą ta gumka, widzicie, na środku troszeczkę przykleiła się z tytułu wieku, z czasem tak już się po prostu stało, ale ona generalnie schodzi bez żadnego problemu. Druga strona, czyli przyciski, tutaj jest to samo, też widzimy te ścieżki i tak dalej. Jest dokładnie analogicznie jak w przypadku krzyżaka. Teraz kwestia samego analoga. Żeby ściągnąć to ustrojstwo, generalnie ona siedzi tylko na czterech takich wypustkach, które tutaj widać od spodu. Po prostu łapiemy za grzybek, ciągniemy do góry i to bardzo ładnie, delikatnie, bez nawet używania większej siły nam schodzi. Bez problemu pozbywamy się analoga, także bardzo fajne rozwiązanie. Pod analogiem natomiast widzimy coś takiego, cztery takie małe układziki.
I teraz powiem Wam, na tej samej zasadzie działają triggery. W samym analogu, w tym plastiku tam są cztery magnesy. Tak mi się wydaje, to są magnesy. Na jakiej zasadzie to działa? Gdy magnes zbliża się do jednego z tych układów, to jakoś ten układ wylicza odległość i to się płynnie zmienia, na przykład wychylenie w którąś stronę. Odległość jest mierzona na bieżąco od tego magnesu, chyba magnesu, jeżeli się mylę, niech ktoś mnie poprawi. Układ to zlicza i tą odległość podaje i na tej zasadzie działa analog. Bardzo ciekawe rozwiązanie, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, bo zawsze spotykałem się z analogami, które po prostu były zabudowane w obudowie, a nie tak demontowane jak ten tutaj. Żeby rozebrać analog sam do, do, do czyszczenia, tą gałkę, sam grzybek, to generalnie ciągniemy za ten sam grzybek i on jest na takim, pasuje tylko w jednym miejscu, na wcisk, wciskamy to, tak samo ściągamy, delikatnie ciągniemy, to schodzi bez żadnego problemu. I tutaj widzimy zasadę działania triggerów, która jest taka sama, trigger od boku. W tym koszyczku, który widzicie, jest chyba magnes, to jest chyba magnes. Wciskamy trigger i ten magnes u góry, jak widzicie, jest ten jakiś układ scalony. Zbliżając, magnes zbliżając się do tego układu, układ zlicza i podaje to no gdzieś dalej do elektroniki, do układu sterującego na tym padzie i to jest w ten sposób interpretowane. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Żeby zdemontować te, te triggery, to jest bardzo prosta rzecz. Jak widzicie, jest jeden wkręt koloru srebrnego. Odkręcamy ten jeden wkręt i mamy dwa zatrzaski. Jeden to jest ząbek, który należy odgiąć w dół, a drugi to jest taka plastikowa zakładka. Po odkręceniu wkrętu i odgięciu zatrzasku całość schodzi bez problemu w dół. I z drugiej strony widzimy analogicznie to samo, czyli jeden wkręt wykręcamy, ząbek odhaczamy, a z drugiej strony zakładkę wyciągamy i triggery mamy uwolnione. No tak prezentują się triggery po uwolnieniu. No generalnie, tak jak mówiłem, bardzo prosta sprawa, tutaj nie ma co uszkodzić, nie ma się czego bać, to bardzo prosta czynność. Tutaj mamy z kolei zdemontowane wszystko, wybebeszone wszystko, tak jak to podemontowałem, wszystko jest po prostu gotowe, przygotowane do mycia i w tym momencie, skoro pad mamy już wybebeszony, że tak brzydko powiem, no to przyszedł czas na drobne spa, czyli czyścimy. Tak jest, wszystko w kąpieli, w tym wypadku <laughs> w zlewie, woda ciepła, oczywiście proszek do prania i lecimy z tematem. Tutaj do mycia zawsze używam tych samych rzeczy, czy jakiś pędzel, jakaś szczotka, szczoteczka do zębów, patyczki, to dobrze usuwa po prostu zabrudzenia z zakamarków. Tutaj widzimy to białe, to jest tak zwana magiczna gąbka chyba z jakiejś sieci sklepów. Ta magiczna gąbka jest bardzo dobra, bo ona usuwa głębokie zabrudzenia w rysach gdzieś i tak dalej, a przy tym nie uszkadza za bardzo powierzchni. Jeżeli chcecie pousuwać jakieś takie, nie wiem, po kredce jakiejś, po mazaku, po czymś, jakieś po farbie, jakieś ochlapanie i tak dalej, takie kleksy, to ta magiczna gąbka działa bardzo dobrze. Polecam zakup. No, no i widzimy obudowa górna. Prezentuje się no jakoś mniej więcej, tak? Wygląda już, już zdecydowanie lepiej, chociaż tego na zdjęciach tak nie widać jak na filmie, ale uwierzcie mi, wygląda zdecydowanie lepiej. Dolna obudowa, bałem się o naklejkę, a naklejka jest na swoim miejscu, bez żadnego problemu. Przetrwała to jak należy, wszystko poszło dobrze, nie ma żadnych uszkodzeń tutaj pod, pod brudem, który tam zalegał i tak dalej. Magiczna gąbka była użyta tylko w jednym miejscu, z tego co pamiętam, ale bez żadnego ale. Największym problemem obudowy, tutaj w tym przypadku dolnej, ten zakamarek, cały ten rant, taka rynienka. W tą rynienkę, jak wiecie, jak trzymamy pada, to wchodzi masę brudu i tutaj w tym miejscu tak naprawdę było najwięcej brudu, ale było go, no tak w miarę, pad był raczej zadbany, trochę brudu było, ale, ale nic wielkiego. Same przyciski po myciu też wyglądają odrobinę lepiej, B już nie ma tego syfu w środku, krzyżak czyściutki, grzybek, przycisk start, tutaj wszystko jest jak należy, to już jest po myciu, czeka na suszenie, tak naprawdę.
No i oczywiście ta osłonka z logiem Dreamcasta, bardzo fajnym zresztą logiem, takim charakterystycznym elementem, też już wymyta, ona również nie miała żadnych uszkodzeń, wyglądała troszeczkę lepiej, może tak. Klatka na, na wibrę i na kartę pamięci, cały czas nazywam to klatka, nie wiem czy słusznie, ale tak wygląda klatka troszeczkę wymyta, wypłukana, kurzu już nie ma, gotowa do schnięcia, później do montażu. No i mamy wszystkie elementy, przy jeszcze przed suszeniem, przed wycieraniem ręcznikiem, no i za chwilę, za chwilę wszystko będziemy montować, ale to za moment. No jeszcze ostatnie zdjęcie po suszeniu na ręczniczku, już na stole przygotowane do montażu, ale przecież zanim przejdziemy do montażu tego wszystkiego, daję jeszcze chwilę, żeby to wszystko wyschło, ten cała, ta cała woda, żeby wyleciała z tych wszystkich miejsc, które wkręcamy wkręty, bo tam to wszystko sobie zalega, to wszystko idzie na bok i na stół trafia płyta główna. Tutaj to, co zawsze robię, oczywiście oprócz opędzlowania z kurzu całej tej płyty, to tutaj te wszystkie miejsca styku po prostu przecieram sobie patyczkiem i przecieram sobie izopropanolem, żeby po prostu ten styk zapewnić lepszy. Mógł się zebrać brud, mógł, mogą być problemy, tutaj takich nie było, ale czyszczę profilaktycznie, żeby nie było. Analogicznie robię z gumkami, od spodu te czarne pady, które powodują styk tych ścieżek, też je czyszczę, też je po prostu przejeżdżam izopropanolem, żeby zapewnić ten styk, żeby nie było później rozczarowania, że coś po prostu nie działa. To wszystko jak już mam na stole, to sobie po prostu czyszczę, żeby było tak, jak być powinno. Czyste, ładne i pachnące, czyli skręcamy. No i zabieramy się do montażu. Na swoje miejsce trafiają przyciski. I w tym przypadku, tak jak mówiłem, nie idzie się pomylić. Widzicie, one mają te swoje takie wąsy. Tymi wąsami, wypustkami po trzy na każdą sztukę trafiamy tylko i wyłącznie w jedno miejsce. Odwrotnie nie da się ich założyć. Tutaj nie idzie się pomylić. Je mamy już na swoim miejscu. Tak samo zresztą jak przycisk start, który również ma swoje dwa wąsy, którymi osadzamy go na swoje miejsce, żeby ładnie to siedziało, ale też nie idzie się pomylić, bo on ma <laughs> taki nie inny kształt. Inaczej go po prostu tutaj w tej nie osadzisz w tym otworze. Nie ma szans. No i oczywiście krzyżak, który też trafia na swoje miejsce. Krzyżak też ma, jak widzicie, jeden wypustek, którym pasuje tylko w jedno miejsce, bo trzy pozostałe boki nie mają takiego wybrania. Ten wypustek z tego krzyżaka trafia tylko w jedno miejsce, tak go osadzamy i tak powinno być. Oczywiście kolejną rzeczą, jaką robimy, to jest osadzenie tej całej zaślepki z logiem Dreamcasta w górnej części pada. Po prostu wsuwamy i po prostu zatrzaskujemy tym oto tutaj zatrzaskiem ponownie. Dociskamy, on wskakuje na swoje miejsce. No i mamy tak naprawdę całą górną część pada złożoną i tyle. I tak naprawdę tyle, nie ma większej filozofii. Teraz płyta główna, do której montujemy najpierw oczywiście triggery. Trigger montujemy w ten sposób, że najpierw, tak jak mówiłem, wkładamy taki wąs, który musi osiąść w jednym z otworów. Następnie z drugiej strony ten taki ząbek, który zatrzaskuje się w drugim otworze i tak naprawdę to wszystko możemy przystąpić do skręcania, czyli bierzemy wkręt koloru srebrnego, przykręcamy, trigger jest na swoim miejscu, z drugiej strony robimy dokładnie tak samo, triggery obsadzone. Teraz przyszedł czas na analoga. Oczywiście sam grzybek zakładamy na ten dolny element, pasuje tylko no, w dwóch położeniach, ale obydwa położenia, góra albo dół, są poprawne. Tutaj Nie ma jakby większego znaczenia. Następnie osadzamy cały analog na płycie głównej, cztery wypustki. Pamiętacie, mówiłem, pasuje tylko w jedno miejsce. Obsadzamy go, wciskamy i tak naprawdę grzybek jest zmontowany i tutaj nie ma po raz kolejny większej filozofii. Kolejną rzeczą jest obsadzenie gumek tych przewodzących w górną część obudowy na przyciski. Gumki pasują, tak jak widzicie, jeżeli chodzi o krzyżak, tutaj nie ma większej filozofii. Jeżeli chodzi o te przyciski, to tutaj ta gumka w jednym miejscu ma otwór, który pasuje w takie krzyżaczek, jest plastikowy. Wsadzamy w ten po prostu krzyżaczek, w, przy, przez ten otwór sobie wyszedł. Gumka pasuje tylko w jedno, w jedno położenie i, i nic więcej tutaj nie trzeba kombinować. Przycisk start, gumka to wiadomo też pasuje, tak samo ma taki kształt jak sam przycisk, także tutaj nie ma większej filozofii. Kolejną rzeczą przed zamontowaniem całej tej elektroniki jest osadzenie klatki. Jak widzicie tutaj, klatka z dwóch stron ma wycięcie takie po bokach. Elektronika musi wejść po prostu w te wycięcie, żeby to ładnie sobie siadło. Gdy do, dopchniemy, wcelujemy w to wycięcie, dopchniemy do końca, to klatka trafia na swoje miejsce. Oczywiście nie jest jeszcze w żaden sposób zamontowana, jest luźna, ale w ten sposób ją osadzamy po prostu na tej płycie, na tej elektronice i wtedy całość montujemy do obudowy. Osadzamy oczywiście do góry nogami, wkładamy z góry cały ten, całą tą elektronikę z triggerami razem z tą klatką osadzamy i przystępujemy do rozkręcania, czyli najpierw sama klatka. Tutaj widzimy dwa czarne wkręty już na swoim miejscu, dwa srebrne wkręty do, do elektroniki idą srebrne, wkręcamy na swoje miejsce. Oczywiście później montujemy sobie kabelek, który wciskamy na miejsce to złącze, na tych pięć pinów i tak naprawdę cała filozofia. Zatem przyszedł czas na osadzenie górn-, dolnej obudowy, w tym przypadku nie górnej, dolnej obudowy. Nasadzamy ją bardzo prosto, to pasuje, tutaj nie ma żadnej kombinatorki, pasuje po prostu bez żadnego ale. Następnie sześć wkrętów skręcamy, tutaj nie ma większej filozofii i tak naprawdę to tyle. No i padzik w całej okazałości jest już na stole. Prezentuje się, no cóż, naprawdę bardzo dobrze, zdecydowanie lepiej niż przed, chociaż na zdjęciach tego aż tak nie widać. Biały, czysty, tam gdzie jest ciemny, szary, tam jest ciemny, szary, tam gdzie biały, tam jest biały. Jest tak jak być powinno, zero kurzu, zero zalegającego syfu w tych przyciskach i tak dalej. Jest po prostu bardzo dobrze, jest czyściutki. Tutaj nigdzie na tych, na tych, na tych rzeczach, tej, te triggery, to wszystko tutaj nie ma żadnych uszkodzeń. Teraz jest jeszcze czyste, mówię, naprawdę jest bardzo, bardzo dobrym stanie był pad przed czyszczeniem, a po czyszczeniu jest tylko po prostu odświeżony i wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jedną rzecz, którą zauważyłem ciekawą, w tym takim zgrubieniu tej obudowie tutaj jest takie wybranie. Zawsze się zastanawiałem, na co to wybranie jest, takie widoczne, z takimi dwoma ząbkami. Otóż ono jest po to, żeby sobie puścić kabelek, bo ten pad, jak wiecie, ma kabel od tyłu, nie od przodu. No to żeby go puścić do przodu, osadzamy kabelek w tym takim wybraniu, te, te dwa ząbki i w ten oto sposób on się tutaj nam tyłem ładnie, prawda, zawija i kabel wypuszczamy sobie przodem. Generalnie bardzo dziwne rozwiązanie, nie wystarczyło na przykład zrobić tego kabelka, żeby wychodził z przodu tego pada, tylko puszczać go z tyłu i wypuszczać go ząbkiem na przód. Nie wiem, tak sobie wymyśliła to Sega, tak sobie to zrobiła. Odkryłem, po co jest ten cały, ten cały ząbek, to całe wybranie. No cóż, i teraz jest bardzo dobrze, pad jest tak naprawdę skręcony i gotowy do, do działania. I w tym miejscu przeważnie odbywają się testy. Jednak testów dziś nie będzie.
No bo to by było na tyle. Pad zrobiony, pad gotowy do działania. Testy odbędą się najprawdopodobniej na jakimś najbliższym live'ie. Wtedy sobie sprawdzimy, czy ten pad działa. Mam nadzieję, że ten odcinek taki, tak jak mówiłem, troszeczkę inny, całkiem inny, przypadł Wam do gustu. Mam nadzieję, że napiszecie mi, co wy o tym myślicie. Czy taka fotorelacja z dialogiem też jest ok, czy może coś takiego być, czy jednak wolicie, jak to wszystko jest w formie filmów, gadanie, rozkręcanie, przyspieszone tempo i tego typu rzeczy. Napiszcie, dajcie mi znać, co o tym wszystkim myślicie. A w tym odcinku to było na tyle. Także dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.